Miałem kiedyś taką możliwość, a ponieważ byłem niezwykle ciekaw życia tych ludzi, udałem się na pustynię do Beduinów. No, mam do dzisiaj ciepłe wspomnienia o tych ludziach. Muszę, muszę powiedzieć, że chociaż warunki, w których funkcjonowali, były no, takie dość prymitywne, bym powiedział, to zdumiewało mnie, jak ci wszyscy ludzie mieli dosłownie białe, lśniące szaty. Nie wiem, jak oni to robią, ale to już jest ich tajemnica. W trakcie tej wizyty stanąłem w miejscu dla mnie normalnym, jak to na pustyni. I któryś tam z nich podbiegł i mówi, żebym zszedł, bo stoję na grobie. I okazało się, że oni chowają swoich zmarłych bardzo płytko i na powierzchni ziemi układają sylwetkę z kamieni tego zmarłego. Ale co, co ciekawe, powiedział mi, że oni nigdy tych zmarłych nie wspominają. Ja już nie mówię o tym, że nikt tam nie przychodzi na te groby, bo to oczywiste. Nie wspominają ich, dla nich zmarli są nieobecni, tak jakby ich nigdy nie było. <clears throat> My jesteśmy troszeczkę z innej kultury i ten odcinek nagrywam pierwszego listopada, więc domyślacie się, że na cmentarzach jest pełno ludzi. No, zaraz mi tam ktoś napisze, że to pogaństwo, demony, okultyzm i tak dalej, i tak dalej. To chciałbym tylko tym wszystkim ludziom przypomnieć, że kiedy wynoszono zmarłego z miejscowości Nain, a przed zwłokami szła matka, to Jezus zatrzymał się, zwrócił uwagę na tę kobietę. Tego młodego człowieka przywrócił do życia. Stanął nad grobem Łazarza i zanim go przywołał z grobu, to zapłakał nad tym grobem. Więc miejcie trochę rozumu w głowie, ludzie, i nie doszukujcie się wszędzie diabła, bo za chwilę się okaże, że nawet w kuchni macie diabła, ponieważ jakieś warzywo przypomina demona. No są pewne granice rozsądku, przyzwoitości i należy się powstrzymać przed głupimi komentarzami. I tyle.
Ja sobie zdaję sprawę, że większość ludzi, która tam na tych cmentarzach się znalazła, no to swego rodzaju rewia mody. Spotkania, pewnie raz w roku, z różnymi ludźmi. Ale część tych ludzi, pewnie mniejszość, ale jednak, przychodzi tam wspominać ludzi, których już nie ma. I trzeba to uszanować. A jeżeli nie umiecie tego uszanować, to już jest wasz problem. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest dzień, w którym warto by się zastanowić nad własnym życiem. Warto sobie zadać pytanie, po co ja w ogóle żyję? Czemu ma moje życie służyć? Zwolennicy ewolucji powiedzą, że to przypadek. No tak, no, to jest tak, jakbyście poszli na złomowisko, klasnęli w dłonie i wyjechali najnowszym Mercedesem. Przypadek po prostu. A pamiętajcie, że złomowisko już istniało. Nie ma żadnego przypadku. Jest jeden stwórca wszystkiego, także ludzi. I jeśli żyjesz bez niego, no to jesteś wyjątkowo nieciekawym przypadkiem. I przyjdzie czas, kiedy będziesz płakał, przeklinał swój los. Przyjdzie czas, kiedy będziesz wyrzucał sam sobie, czy sama sobie, że we właściwym czasie nie pojednaliście się z Bogiem. Zdumiewa mnie postawa starszych ludzi. Ludzi, którzy no, w zasadzie stoją nad grobem, jakby na to nie patrzeć. I oni znajdują setki powodów, dla których nie chcą się z Bogiem pojednać. Ja rozumiem, że bez Bożej łaski człowiek nie jest w stanie wyznać swojej wiary. To jest prawda. <clears throat> Ale jak już kiedyś mówiłem, nie znamy tajemnicy łaski. Nie wiemy, jak ona działa, jak ona funkcjonuje. Więc też bądźmy czasami bardziej wycofani w takich ostrych ocenach, ponieważ możemy znowu się po raz kolejny pomylić. Ludzi powstrzymuje jak najbardziej grzech, pycha, strach przed zmianą życia, no ale jak się ma osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat, to strach przed czym?
To rzeczywiście wiele mówi, że tacy ludzie nie chcą się z Bogiem pojednać. I tutaj bym powiedział, dla mnie sprawa jest raczej jasna. Bóg zamknął oczy tych ludzi, uszy tych ludzi. Serca tych ludzi uczynił z kamienia i oni już idą na śmierć, wieczne potępienie. I nic nie pomoże. Ale ty, w kwiecie wieku, może dzisiaj byś się zastanowił, zastanowiła nad swoim życiem. Jaki ono ma sens? Jeśli jesteś w wieku nastu lat, czy nawet dwudziestu paru lat, to wydaje ci się, że śmierć jest czymś bardzo, bardzo odległym i takim trochę egzotycznym, bo przecież nigdy go, nigdy jej nie spotkałem, nie spotkałam. No to wystarczy przejść się na pierwszy lepszy cmentarz, zobaczyć groby dzieci, młodych ludzi. Oni też tak myśleli. A skończyło się, no można powiedzieć, jak zawsze, czyli człowiek mądry po szkodzie. Czy na pewno twoje życie musi się skończyć źle, głupio, bezsensownie? Skoro tak twierdzisz, pewnie tak się skończy. Ale wtedy powiedz mi, po co ty żyjesz? Po to, żeby się wiecznie ze wszystkimi sprzeczać, kłócić, toczyć wojny? Ze wszystkim i ze wszystkimi? Po to, żeby chorować? Po to, żeby spędzać czas w szpitalach, przychodniach? Po to, żeby pracować od rana do wieczora? Jaki jest sens w takim życiu? Gdzie tu jest sens? To może lepiej w takiej sytuacji po prostu w ogóle nie istnieć. Zastanówcie się, ludzie, nad własną, własnym życiem, nad własną sytuacją. Czasami jeżdżąc samochodem mijam cmentarze i kiedyś taka myśl przyszła do mnie, ponieważ się spieszyłem. Ci, którzy tutaj leżą, też się spieszyli. Mieli niezwykle ważne sprawy. I wiecie co? I poumierali. I nikogo te ich sprawy nie obchodzą. I nikogo te ich kłopoty nie interesują. O większości, można powiedzieć, że o prawie wszystkich, którzy umarli, nikt nie pamięta. Razem z nimi umarło ich życie, ich świat, ich sprawy, ich problemy, ich radości, smutki. Tych drugich pewnie było więcej.
Po co żyli? Jaki był sens ich życia? Co po sobie zostawili? A ty jak umrzesz? Co po sobie zostawisz? Niestety czasami tak jest, że najlepszą spuścizną po śmierci wielu ludzi jest to, że wielu tych, którzy znali tę osobę, teraz oddycha z ulgą. Ale to nie jest najlepsze rozwiązanie dla twojego życia i nie ma w tym żadnego najmniejszego sensu. Pomyślcie nad tym, ponieważ jedyną alternatywą dla tego bezsensu jest Jezus Chrystus. Ten, który sam był martwy, ale powstał z martwych, pokonał śmierć. Jeżeli ktoś mu uwierzy, to on tak powiedział. A warto uwierzyć temu, który powstał z martwych, pokonał śmierć. On powiedział, że jeśli ktoś mu uwierzy, to ma życie wieczne. Ja mu uwierzyłem. I cieszę się, że mam życie wieczne. A ty wierzysz mu? Zastanów się.